Hej, cześć, siemanko, ja jestem Wiśnia Games, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj będzie odcinek z mojej szafki, z przeglądu i dzisiaj wam pokażę smugi, lotnie, kilofy i plecaki. Jeśli będzie pod tym filmikiem 10 łapek w górę, to nagram wam przegląd reszty. I no, zapraszam do oglądania i chciałem jeszcze tylko powiedzieć, że w tym odcinku kiepsko będę mówił, bo jestem po treningu, jestem jakiś zmęczony, w ogóle nie wiem. No, zmęczony byłem, jakoś nie umiałem wysłowić prawie w ogóle i no. Teraz odcinków będzie mniej, bo startuje nowy rok szkolny i będą odcinki najprawdopodobniej raz albo dwa razy w tygodniu. W weekendy najprawdopodobniej w piątki i niedzielę albo coś takiego. No i zapraszam do oglądania. Więc zacznijmy od smug spadania. Mamy tutaj Marvelową z tego sezonu, z karneciku. Tutaj mamy, ona była chyba za prezenty tam w pierwszym sezonie? Nie wiem, który to był sezon. Chyba pierwszy, ale rozdział drugiego. Mamy rozdział drugiego sezonu pierwszego spadanie z karnetu. Tutaj mamy chyba kolejną karnetówkę. Karnetówka. To nie wiem, z czego jest. <clears throat> To jest chyba też karnetówka. No większość to są karnetówki, tak szybko przelecę. O, to mi się bardzo podoba, takie fajne jest całkiem. Spadające gwiazdy i w ogóle. No. Tutaj szybko przelatuję, bo tutaj akurat nie ma zbyt dużo do oglądania. Proszę bardzo. O, ta jest też całkiem spoko. Skąd ona w ogóle jest? Z poprzedniego sezonu. Dziwne, jakoś nie kojarzę jej w ogóle. No ale fajna, fajna. I wodospad mam. O, jeszcze te rybki lubię. Zapomniałem wspomnieć. No dobra. To przechodzimy do plecaków. Więc tak, plecaki prezentują się tak, że mamy podpałkę od Renegade Raider ognistej. Ale nie będę mówił od jakiego to skinu, bo może nie wiecie, a już wam wtedy spoileruję część moich skinów, więc no. Mamy atmosferę, kulę fuzji, nieskończony rozkwit, plecak pustynny potok, pościg, potyczkę, przypływ gwiazd, smoczą tarczę, Torbę ze złotym sztyletem. Tutaj te plecaki mi się jakoś bardzo nie podobają. To jest takie okej. Wieczną tarczę i... No, dwie tarcze takie w ogóle. Oj. I ogólnie to już przeszliśmy, znaczy skończyliśmy te legendarne plecaki. Teraz mamy muszle monarchy. O, to jest fajny plecak też taki, całkiem, całkiem. No to Sitowie może być takie, ale okej. To mi się podoba bardzo, katanie Deadpoola. Pelerynka taka, peleryna jak peleryna. O, a to jest z piątego sezonu, kurde, spocone normalnie. Kwiatki w ogóle, to jest takie świetne, nie? To wygląda, jakby mają w ogóle takie doszywane włosy. Akurat w tym skinie nie, ale w niektórych skinach to tak wygląda. Okej, mamy bananowy bagaż, deskę na plecy. O, z Warsów, tak, pamiętam. Były wyzwania z Warsów. Strasznie to lubiłem grać. Detonatorba. Co? Detonatorba? Aha, ciekawa nazwa. Głębokie nurkowanie. Tfu, głębokie <laughs> nurkowanie, Jezu. Nie mogę się wysłowić. Grzęda Oma. Co to jest w ogóle za nazwa? Grzęda Oma. Gwiezdny błysk, całkiem też tą pelerynkę lubię. Kitsun, o, to ma dwa style fajne, znaczy trzy style fajne, wszystkie według mnie. Mamy kocie figle, Lamosłona, trzy style również. Łącznik z piątego sezonu też fajny plecak. Micha, mini księżyc, neonowe skrzydła, one były darmowe, nie pamiętam już kiedy. Plażowicz, plecak pomagiera, plecak przygodowy, plecak z mieczami, plecakula, ciekawe, śniegowy kryształ, uzbrojony plecak, worek trofeów, antidotum, gwiezdny spływ, kickflip 2020. O, taka ciekawa nazwa też. Tutaj dalej mamy kolczastą torbę, kółeczko, sakwę solanki, trzaskane skrzydło, sztylet w plecach, trupią kartkę, wodoodporny, plecak bazowy, przybornik wędkarza i sadzonkę słonecznika. Za 200 sobie kupiłem. No i przechodzimy do parasolek. I no, lotny parasolek, dobra, jedno i to samo. Mamy OM, spiralę fuzji, stalowe skrzydło, sokół milenium, Tie Wshisper, Wish, nie wiem, jak to się czyta. Cyklon Astroworld, MCG G, nie wiem, kurde. Te nazwy niektóre to są takie, że nie wiadomo, jak je przeczytać. To jest w ogóle lotnia z tego karnetu obecnego. Mamy bomby poszły. Jezu, no ja dzisiaj naprawdę się nie umiem wysłowić. Metalowy motyl. Mistrzowską składankę. Oj, założyłem przez przypadek. Oli. Ostry kruk. Fajna lotnia też. Oścista ryba. Solkę. O, to jest moja solka w ogóle zmieniona. No, mi się całkiem podoba. Spadającą kometę. Szaloną ósemkę. Zbieżność. Złomolot. 2020. <laughs> Ale fajna lotnia. Nawet nie wiedziałem, że mam. Blachę z graffiti. Gwiezdny szybowiec. Lamorożec pospieszny. Skąd ja mam tą lotnię? Latacz rybny. Okiść. Pikselowy pilot. To ma dwa style w ogóle. Znaczy trzy style, ale jednego oczywiście nie odblokowałem. Podniebny kuter. Przytulny podróżnik. Szczelinolot. Topsel. Wielką zdobycz. Wodne skrzydła. Kocia lotnia. Bananowy bombowiec. Buntownik. Ogień krzyżowy z szóstego sezonu, chociaż wtedy chyba nie grałem. Więc nie wiem, jak ją mam w ogóle. Naprawdę nie wiem. A to jest z ósmego, a wtedy to już na pewno nie grałem. Redukcję, sezon piąty. O, fajna, fajna. Sezon dziewiąty, też wtedy nie grałem. Nie grałem, nie wiem, jak ją mam. Mamy szalony wybuch. <clears throat> Śmiały skoczek. I teraz przechodzimy do parasolek. Jeszcze są tutaj dwie lotnie tylko. Potężna solka Marvela to jest ten sezon za Winka. Odcinek z Winka, no całkiem fajnie wyszedł. W ogóle w challenge'u go zrobiliśmy, więc całkiem fajnie naprawdę wyszło. Burzowy żagiel. O, to jest ta, no to jest chyba tam 10., 11. sezon. Lata czwartyli z poprzedniego sezonu chyba. Lotnię zwykłą, defaultową, lotnię fundatora. Nawet nie wiem, za co jest ta lotnia fundatora. Coś nie wiem, coś funduje pewnie. Parasol zwykły za Winka. Parasol fundatora również, nie wiem od czego to jest, ale okej. Fajnie, że ją mam, tą lotnię. Tajny projekt, rozdział drugi, sezon drugi, pamiętam to. I mamy ulewę. Pamiętam, ta lotnia mi się strasznie kojarzyła z miejscówką na środku mapy wtedy. Tam były dwa domki i na wyspie i ja tą miejscówkę strasznie lubiłem, ale niestety ją zabrali i zrobili jakieś władze, kurde. Co to ma być? Okej, i przechodzimy do kilofów, do ostatniej części tego nagrania. I zaczynamy od Pointa.
Tłuczek Harley, Trójząb Aquamana, Kirej, Pałkę oddziałów prewencyjnych. Fajne mają te nazwy Epic, fajnie, no? Takie długie i zakręcone, super. Wibrokosę, owocowy siekacz sobie kupiłem, ale skinka nie mam. Czemu ja to mówię jeszcze? Przecież nie było skinu. No dobra, nieważne. <laughs> Mjolnir, czy coś takiego. Glutomot, to jest strasznie fajne, bo się zmienia, ma oczywiście style, których nie odblokowałem. Epickie miecze cudów, to chyba też ma style, których nie odblokowałem. Mamy kosę fuzji, tutaj mam styl, fajny całkiem, to jest ten drugi, a zresztą pierwszy też mi się podoba. Mamy mechaniczne pazurki. Mamy ostrze eonu, pogromcę, o, tęczorożec, to było za... Kupiłem sobie to ostatnio za 1500, strasznie mi się ten kilof podoba. Odkąd go zobaczyłem, chciałem go mieć, czyli chyba od piątego sezonu, ale albo nie miałem fałdolców, albo go nie było. Treściwe tłuczki to sobie też kupiłem za 800. Berło, w ogóle nie wiedziałem, że to jest napisane przez 3, w sensie, no, przez 3, a nie E. Bałwanek, ciach i bach, drapnięcie. Ja dzisiaj czytać nie umiem. Dobra, grazołamy, jaskrawa kosa, jasne uderzenie, kilof miętówkowy, kilof specjalisty, o, to ma różne style i ma ich strasznie dużo i ten kilof też mi się strasznie podoba, ale ten styl według mnie jest, no ten albo ten, chociaż one się jakoś bardzo nie różnią, tylko chyba tym trzonkiem, nie? Mi się najbardziej podoba. Oj, założyłem. Przez przypadek, gdzie to było? Tutaj gdzieś. Tu. Koralowe kolce to są kilofy Oceany, nie? Z poprzedniego sezonu. Kosmiczne kilofy. Krucha krajalnica. Młot meteorytowy. Ja pierniczę. No nie umiem dzisiaj mówić, no. Nastawiacze. Niezawodne ostrza. Noże nurka. Ostrze jadowe. Piły zębate. Przypływ mocy. Ja nie wiem, ten kilof jest chyba z pakietu startowego, ale jakoś mi się tak średnio podoba. Albo z pakietu, albo z ratowania świata, już nie pamiętam. TNT kły, topór pierwszego kontaktu, uderzenia wizji, wędkarskie haki, wybijacze, wyrazisty topór, zaklęty kostur, złoty król, ostry charakter, podstawowy pobijak, różana poświata, stary drewniak, Topór bananowy i kilof domyślny. No, jeśli Wam się spodobał odcinek, nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji oraz dzwoneczku. Jeśli zostawicie tutaj 10 łapek, jak już mówiłem, nagram następną część, w której pokażę Wam moje skiny. Część emotek tych tam za 500, 800 i tych ikon czy coś takiego. Tych niższych nie będę pokazywał, bo to trochę już nie ma sensu. Oraz te malowania do broni, muzyczki i tego też tam nie będę pokazywał. Teraz mogę tak szybko przelecieć ewentualnie, żebyście sobie zobaczyli. No i to by było na tyle w tym odcinku i elo! Do następnego odcinka.